Last Christmas, a very white guy, a very nice day, a very much
Jak ty to robisz, Lola?
Żulu, czego się śmiejesz?
A, a plus jeszcze...
Ty Menelu, ty!
Poczekaj.
Pozdrawiam wszystkich Żuli i Meneli.
Ale najbardziej to pozdrawiamy Denio Podłoga M C. Pozdrawiamy. Naprawdę, jesteś najlepszy.
Serio pozdro, serio pozdro.
No, no, tu chodzi serio, pozdro. Chodzi o to, że ty nie jesteś żulem, po prostu pozdro. Dlatego, że ty jesteś prawie od początku kanału, bo...
Ty jesteś najbardziej pozdro. Pozdro.
No, no ty jesteś najbardziej pozdro, e, pozdro, nie żulem, ale no, <laughs> jesteś najbardziej pozdro osobą. E, dobra, <clears throat> ale oto jak zaczynamy się śmiać? Plus jeszcze mamy tu voice reveal teraz. Oczy i... Nagrywanie się wyłączyło! O, widać moje piękne, tłuste włoski. What? What?
<laughs>
Oh, no, no. O nie, było widać mi twarz. Będę musiała jakoś zakryć. Ej, robimy ten jeden... Dobra, za chwilę będzie TikTok, therian, therian.